A teraz przenosimy się do Lwowa. Jest z nami Eugeniusz Salo, czyli Eugene Salo, kierownik działu telewizyjnego Kuriera Galicyjskiego. Eugene, witaj serdecznie.
Dzień dobry, witam wszystkich.
Dzień dobry. Eugene, za nami edycja lwowska Emigry. Gdybyś powiedział, co najbardziej ujęło twoje serce, który z filmów, czy też reżyserów, producentów spodobał ci się najbardziej?
No ja myślę, jako Lwowiak muszę pochwalić nasze filmy, tak, ale naprawdę też te filmy, które wybraliśmy, które były u nas w programie, też ludzie pisali właśnie i chwalili, byli właśnie zadowoleni z całego programu, tak, bo dla nich też było po pierwsze oglądali nasze filmy, ale też właśnie jakby zobaczyli na przykład jak mieszkają Polacy w Argentynie, w Norwegii, właśnie jakby w innych miejscowościach też, tak, i przez to właśnie też mogli właśnie zobaczyć, tak, poprzez ten festiwal.
Eugene, w tym roku wersja online Emigry. Powiedz mi, czy znasz jakieś liczby osób oglądających festiwal we Lwowie?
No nie wiem, na pewno ciężko policzyć. Widziałem, że u nas na przykład było na Skype'ie tam od 50 i wyżej, na pewno przez inne, ale tak było też, wiem, że na przykład mój kolega włączył na projektorze, tak, i tam oglądało na przykład 10 osób, tak, w mieszkaniu, czyli to też czasami ciężko właśnie wyliczyć, ale na pewno dużo, dużo też osób oglądało, bo mówię, pisali do nas i przez maila, i przez sieci społecznościowe i właśnie mówili, że tak, że bardzo zadowoleni są tym, że ta cząstka właśnie też, cząstka Polaków na Ukrainie, Polaków właśnie w Norwegii, w Argentynie, w różnych zakątkach właśnie świata, tak, mogli też zobaczyć właśnie jak mieszkają, jak żyją.
Będąc przy Polakach, powiedz mi, jak wspominasz Polaków w Chicago i twoją obecność 7 lat temu tutaj w naszym mieście.
Nie, bardzo miło wspominam właśnie ten wyjazd, po prostu bardzo dużo wszystkiego, różnych rzeczy nauczyłem się, tak, zawsze powtarzam, jeżeli nawet coś robimy u nas właśnie we Lwowie, to mówię, że właśnie o tak robiliśmy na przykład tutaj w Polish Chicago właśnie i takie rzeczy montażowe czy dziennikarskie i po prostu tak, fajna pana Piotra Latało, pan Piotr Latało ma właśnie bardzo fajną ekipę, która właśnie prężnie działa, to są po prostu profesjonaliści, którzy właśnie bardzo dobrze robią właśnie telewizję i różne rzeczy i właśnie dużo wszystkiego się nauczyłem, tak jak mówię, że najlepiej po prostu brać udział właśnie w tym, co się dzieje, tak? Ja byłem właśnie tam wśród nich, mogłem jeździć na materiale, montować i to jest po prostu ogromne doświadczenie.
Powiedz mi, jak te doświadczenia nabyte w naszym mieście przełożyły się na twoją pracę we Lwowie, na Ukrainie.
No mówię, tak jak później po przyjeździe od razu, tak, można powiedzieć w 2013 roku ja przyjechałem, to na Ukrainie właśnie zaczęła się Majdan, Rewolucja Godności, wtedy ja jeździłem do Kijowa i później z tego też powstał właśnie mój film Ukraina, Rewolucja Godności, który tak naprawdę w następnym roku był już w 2014, był prezentowany też na drugim festiwalu Emigry.
Jesteś jakby współtwórcą filmu Nie rzucimy ziemi. Powiedz mi, jak wyglądają teraz stosunki polsko-ukraińskie w obecnych czasach? Myślę tutaj o diasporze i polskiej, i ukraińskiej, o Polakach, którzy wciąż mieszkają na naszych dawnych ziemiach.
Te stosunki międzyludzkie właśnie są na pewno lepsze, tak, bo to są kontakty między ludźmi i tak dalej. Mieszkańcy też, Ukraińcy, tak, ze Lwowa, z różnych miejscowości, z mniejszych wiosek, no, jeżdżą do Polski, tak, do pracy i tak dalej, i znają też język. Czyli te kontakty są właśnie takie normalne, tak? Jakby inaczej to wygląda z poziomu też właśnie władzy centralnej, władzy z Kijowa, tak, gdzie po prostu jakieś tam rzeczy cały czas się drążą właśnie.
Czy myślisz, że, nie wiem, nastawienie administracji ukraińskiej do Polaków mieszkających na Ukrainie zmieni się w niedługim czasie, czy pozostanie tak, jak zauważamy ją we filmie Nie rzucimy ziemi, że jednak nie do końca, że tak powiem, oni są odpowiednio nastawieni do nas, do tych, którzy tam pozostali?
No ja myślę, że to może też częściowo będzie się zmieniać, tak, bo po prostu też te kontakty są coraz, coraz większe, ale też z drugiej strony właśnie tych Polaków jednak jest coraz mniej, tak, te rodziny są coraz bardziej mieszane też i po prostu to trochę się właśnie coraz bardziej się zaciera właśnie, tak, to wszystko. No ale właśnie w tych takich mniejszych miejscowościach, wioskach przygranicznych to tak naprawdę nawet jest tak, że właśnie Ukraińcy się bardziej polonizują, można powiedzieć, tak, bo uczą się polskiego, chodzą do kościoła i tak dalej, właśnie to jest takim związane.
Czy wszyscy Polacy mieszkający na Ukrainie traktują naukę języka polskiego jako obowiązek? Czy to jest po prostu tylko, że jak powiem, no nie wiem, na zasadzie codzienności i styczności z tym językiem? Czy jednak jest to przenoszone z pokolenia na pokolenie i ta znajomość języka polskiego jest wymagana?
Nie, to jest po prostu, język jest przenoszony z pokolenia na pokolenie, po prostu rozmawiają dziadkowie, rodzice i właśnie rozmawiają, tym bardziej, że to też w tą stronę jest, że coraz więcej Ukraińców uczy się języka polskiego, bo też jadą na studia do Polski, właśnie do pracy, później jadą sobie, no mają możliwość właśnie tak wyjechać też dalej do Europy gdzieś tam i po prostu ten język polski jest, mówię, coraz więcej Ukraińców uczy, dlatego właśnie dla Polaków to nie ma problemu, tak? Oni po prostu naturalnie uczą się tego języka i znają, rozmawiają właśnie po polsku.
Przypomnę, moim Państwa gościem był Eugeniusz Salo, kierownik działu telewizyjnego Kuriera Galicyjskiego we Lwowie i koordynator programu Studio Lwów w telewizji Polonia. Eugene, dziękuję za rozmowę.
Dziękuję i pozdrawiam.